Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Art Freaka. Dzisiaj e, pojawi się film z nowej serii i będzie to seria bardzo krótkich filmów, w których ja odpowiadam na Wasze pytania odnośnie sztuki, historii sztuki, czy matury, albo olimpiady właśnie z tego przedmiotu. Ostatnio na Instagramie opublikowałam ankietę, w której mogliście zadawać mi pytania odnośnie matury z historii sztuki. I wśród zwykłych pytań takich o samą istotę tego egzaminu dostałam bardzo fajne, merytoryczne pytanie, na które chciałabym dzisiaj właśnie tym filmem odpowiedzieć. Pytanie brzmiało: Dzień dobry, chciałabym spytać, jaka jest różnica między lodzią, krużgankami a podcieniami? Czy krużganki i podcienia to synonimy? Choć potrafię je rozpoznać w danych obiektach, to wydaje mi się, że nie potrafiłabym wytłumaczyć, na czym polega owa różnica. I to jest bardzo dobre pytanie. Dlatego ja zdecydowałam się poświęcić mu właśnie ten film i pytaniom z tego cyklu będę poświęcała właśnie cykl art -shotów, czyli krótkich filmów wyjaśniających właśnie podstawowe różnice między zjawiskami albo po prostu wyjaśniające jakieś zjawiska. Także jeżeli macie pytania podobnej treści, podobnego gatunku, to nie krępujcie się, zadajcie je w komentarzu, a następny film nagram z odpowiedzią na wasze pytanie. Ok, także jedziemy. krużganek, loggia i podcień. Czym się różnią? Ok, to zaczniemy w takim razie od krużganka. Krużganek, pamiętaj, że jest to ciąg komunikacyjny i tutaj od razu jest pierwsza ważna informacja dla ciebie. Funkcja krużganka to jest ciąg komunikacyjny biegnący wzdłuż ścian zewnętrznych budynku, wzdłuż jednej elewacji, wzdłuż, wzdłuż kilku elewacji, także um, najczęściej występował na dziedzińcach na przykład zamków renesansowych, no i wtedy krużganek może być albo na jednej elewacji, albo właśnie może obiegać e, kilka elewacji w tym dziedzińcu, no i poza tym, że może się rozciągać właśnie w poziomie narzucie na jednej ścianie lub na kilku ścianach, no to jeszcze w pionie przede wszystkim może być to mm, forma jednokondygnacyjna lub kilku kondygnacyjna. Zawsze jednak będzie przesklepiona, czyli będzie zamknięta u góry jakimś sklepieniem, no i zawsze będzie się otwierała na zewnątrz arkadami filarowymi lub kolumnowymi. I zwróć uwagę też, że krużganek jest to ciąg komunikacyjny, który jest jakby dostawiony do lica muru, czyli on do tej elewacji zewnętrznej dziedzińca jest najczęściej po prostu dostawioną taką klatką w cudzysłowie schodową, którą po prostu się chodzi między kondygnacjami albo po kondygnacji z, jednej jakiejś tam, z jednego pomieszczenia do drugiego. Także jest to ciąg komunikacyjny, służy do tego, żeby się przemieszczać. Teraz, gdzie szukać najczęściej krużganka? Albo w wirydarzach klasztorów średniowiecznych, albo najczęściej, właśnie na dziedzińcach zamków lub pałaców renesansowych. No i przykład takiego krużganka renesansowego to może być na przykład dobrze wszystkim nam znany krużganek na dziedzińcu zamku na Wawelu. I to poza tym, że jest bardzo ważny akurat krużganek, bo trzeba umieć go zanalizować do matury, także zwróć na to uwagę, jak się będziesz uczyła, bo jak się będziesz uczyła, no to przede wszystkim możesz zobaczyć tutaj na rzucie, że jest to krużganek o bardzo rozbudowanej formie, ponieważ otacza elewację nie tylko z jednej strony, a z kilku. No i oczywiście też widzimy na widoku z przodu, że jest to krużganek kilku kondygnacyjny. Właśnie zamknięty sklepieniem, dostawiony do lica muru Także wszystko się zgadza I to jest też od razu, odpowiem na Twoje pytanie Pierwsza różnica właśnie między krużgankiem a podcieniem Że krużganek jest formą dostawioną do lica muru i już nad nim nic się nie znajduje, w sensie nie ma żadnego stryżku, daszku, który byłby, by go zabudował od góry i jeszcze wykorzystywał przestrzeń nad nim? Nie. Natomiast nad podcienią właśnie tak jest, czyli podcień najczęściej jest jednokondygnacyjny, znajduje się tylko w pierwszej kondygnacji obiektu, a więc w parterze. Natomiast nad nią znajdują się przestrzenie, które są użytkowe i które właśnie wykorzystują to. Że ona jest I podstawowa różnica, jeszcze taka naprawdę podstawowa, między krużgankiem a podcieniem jest taka, że krużganek właśnie wystaje z lice muru, on jest dostawiony do lice muru, natomiast podcień kończy się w linii muru pionowej i nie wystaje poza lico. To są podstawowe naprawdę różnice. No i teraz przejdźmy w takim razie do drugiej formy, czyli do lodzi. Lodzia, jak sama nazwa mówi, powinna Wam się kojarzyć z Włochami renesansowymi. I tak właśnie jest. Lodzia to jest właśnie wynalazek architektoniczny, że tak powiem, architektów włoskich renesansowych, który przede wszystkim od krużganka różni się tym, że miał inną funkcję, bo krużganek był to ciąg komunikacyjny, służył do przemieszczania się, natomiast lodzia jest to pomieszczenie, które po prostu otwiera nam budynek, najczęściej w z jednej strony lub z kilku, um, i który otwiera nam właśnie budynek tymi arkadami filarowymi lub kolumnowymi na zewnątrz. I jego funkcja przede wszystkim jest taka, że on miał służyć do wypoczynku albo jeszcze mógł być miejscem widokowym, czyli na przykład jeżeli przed budynkiem, który miał lodzie, roztaczał się piękny widok, to ta lozia służyła do tego, żeby sobie tam w cieniu siedzieć i po prostu sobie podziwiać ten budynek, ten, ten widok. Lodzie nie służyła jako ciąg komunikacyjny w przeciwieństwie do krużganka no i teraz gdzie znajdziemy loggie przede wszystkim musimy szukać tutaj właśnie obiektów renesansowych i taką myślę, że najbardziej popularną loggią która też jest właśnie w kanonie do matury ten budynek, to będzie na przykład loggia tego obiektu Brunellesiego, który powstał we Florencji w XV wieku, czyli szpitala podrzutków, czy tam dom niewiniątek w oryginale ospedali Daniny Centi czyli właśnie ten szpital niewiniątek Brunellesiego także myślę, że to jest najlepszy przykład i myślę, że też loggia jest już teraz bardzo Jasno wyklarowana. Chciałabym teraz zrobić jedną małą dygresję, bo lodzie jest tak charakterystycznym obiektem renesansowym we Włoszech, że musisz wiedzieć, że były takie epizody, że lodzie powstawały w ogóle jako osobne obiekty wolnostojące i one wówczas otwierały się na trzy lub cztery strony arkadami, właśnie i stanowiły odrębny budynek. Tak właśnie było w renesansowych Włoszech. Także musisz pamiętać, że Lodzia będzie bardzo ważnym elementem architektonicznym dla architektury włoskiej, do tego stopnia właśnie, że w pewnym momencie była w ogóle osobnym, wolnostojącym obiektem. Dobrze, także przejdźmy w takim razie dalej. Ostatni obiekt, o którym chciałabym dzisiaj powiedzieć, to jest podcień, którą już opowiedziałam przy krużganku. Natomiast podcień musisz wiedzieć, że jest to właśnie również, tak jak podobnie do lodzi, pomieszczenie, które otwiera budynek na zewnątrz, też z jednej lub z kilku stron budynku. Otwiera oczywiście ark arkadami filarowymi lub kolumnowymi, ale może również być to po prostu ciąg filarów, które będą otwierały. To nie musi być wtedy absolutnie arkada. I tutaj, przede wszystkim w podcieni, tak jak już powiedziałam, jest to najczęściej powierzchnia jednokondygnacyjna, która otwiera nam budynek, która stanowi właśnie, jak sama nazwa mówi, podcień, czyli stanowi miejsce zacienione, czyli absolutnie nie jest znowu takim ciągiem komunikacyjnym klasycznym, to służy do tego, żeby również w niej wypoczywać. I jeżeli szukamy podcieni w historii sztuki, to przede wszystkim musimy się odnieść do kamienic miejskich po pierwsze. I tutaj przykładem pięknym byłyby na przykład nam kamienice braci przybyłów w Kazimierzu Dolnym, które właśnie te podcienie na pierwszej kondygnacji, czyli na parterze, posiadają, które się kończą z Licem Muru, nie wystają przed Licem Muru i które również są sklepione, a nad nimi znajduje się przestrzeń po, y, y, użytkowa kolejnych kondygnacji, tak? Y, czyli ona jest zabudowana od góry, ta podcień, ten podcień, y, czyli podcień jest zabudowana od góry. I jest jeszcze taki bardzo ważny epizod w ogóle w architekturze, o którym nie wiem, czy słyszałeś, czy słyszałaś, bo on nie znajduje się na liście, to materiał jest ciekawostką. Powstały w ogóle domy podcieniowe w pewnym momencie. I domy podcieniowe powstawały, to jest takie zjawisko typowo lokalne one powstawały na żuławach Wiślanych i to jest typ budownictwa, które rozwijali osadnicy holenderscy, którzy właśnie na żuławach Wiślanych, czyli w okolicach Trzewa, się i Elbląga się um, osiedlali i tam właśnie budowali takie obiekty, najczęściej z muru pruskiego, które właśnie w pierwszej kondygnacji na parterze miały podcień. I ta podcień służyła właśnie do tego, żeby budynek otworzyć, ale jednak pozostać sobie tam w środku w tym zacienionym um, parterze, żeby móc tam korzystać um, z tego obiektu. Jest to całkiem logiczne, bo zwróćcie uwagę, że czy na Żuławach Wisianych, gdzie było płasko i brakowało cienia, czy we Włoszech latem, gdzie jest bardzo gorąco i potrzeba tego cienia, ta lodzia i ta podcina jest absolutnie po prostu funkcjonalnym, taką funkcjonalnością, którą po prostu architektura potrzebowała. Okej, okay. także tutaj jeszcze na koniec spójrz na dom podcieniowy w Marynowach, który jest takim najlepiej zachowanym i najpiękniejszym przykładem właśnie domów podcieniowych na żłobach Wiślanych. I myślę, że to na tyle na dzisiaj. Jeżeli interesują Cię takie odcinki krótkie, które rozwiązują konkretny problem, a masz podobny i masz jakąś zagwozdkę związaną z historią sztuki, czegoś nie rozumiesz, coś jest niejasne, napisz mi komentarz, następny film postaram się nagrać dla Ciebie w odpowiedzi na Twoje pytanie. Na koniec mam dla Ciebie jeszcze niespodziankę, a jest to zaproszenie na bezpłatny webinar, który odbędzie się dokładnie za 3 tygodnie, 3 lutego. A dlaczego 3 lutego? Dlatego, że będzie to dokładnie dzień, w którym zostanie 100 dni do matury z historii sztuki, czyli studniówka naszej tegorocznej matury 2020. I będzie to webinar, na który ja specjalnie dla moich właśnie widzów stworzę autorski arkusz przykładowy matury i będę pokazywała, jak podejść, do jakiego typu zadań, żeby jak najwięcej punktów jednak z tej matury wycisnąć. Będzie to też świetny czas, żeby aby od razu zrewidować swoją wiedzę, zobaczyć jak tobie idzie rozwiązywanie matury, jak wygląda Twój stan wiedzy, bo pamiętaj, że zostanie jeszcze 100 dni do matury to jest naprawdę sporo czasu, żeby jeszcze się z określonych umiejętności podciągnąć. Także już dzisiaj serdecznie zapraszam Cię na webinar. Link do zapisu znajdziesz w opisie tego odcinka oraz na moich social mediach i na mojej stronie internetowej. Także tam serdecznie Cię zapraszam i mam nadzieję, że widzimy się trzeciego. Lutego wieczorem na webinarze bezpłatnym, na który Cię serdecznie zapraszam. Dziękuję Ci za dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia w następnych art shotach. Cześć!